Dziś porozmawiamy o temacie, który naprawdę powinien zainteresować każdego mężczyznę po pięćdziesiątce. A powiedziałbym nawet, że warto, aby zainteresowali się nim także ci, którzy jeszcze tego wieku nie osiągnęli. Bo im wcześniej zadbamy o zdrowie prostaty, tym lepiej dla naszej przyszłości, dla jakości życia i codziennego komfortu. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak dieta może pomóc złagodzić objawy przerostu prostaty? Otóż odpowiedź jest bardzo prosta. Odpowiednio dobrane produkty, a zwłaszcza odpowiednie białka w diecie mogą mieć ogromny wpływ na zdrowie prostaty i znacznie poprawić jakość życia. W dzisiejszym filmie poznasz pięć najważniejszych źródeł białka, które każdy mężczyzna z powiększoną prostatą powinien regularnie wprowadzić do swojego jadłospisu. I uwierz mi, nie chodzi tylko o budowanie masy mięśniowej. Niektóre z tych białek zawierają składniki, które pomagają łagodzić stany zapalne, regulować gospodarkę hormonalną i chronić komórki prostaty. A na koniec filmu zdradzę Ci, które z tych białek uznawane jest wręcz za naturalnego strażnika prostaty, a wielu mężczyzn w ogóle nie zdaje sobie sprawy z jego właściwości. Dlatego już teraz zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A jeśli któreś z tych białek już regularnie spożywasz, koniecznie napisz w komentarzu. Chętnie dowiem się, jak wygląda Twoja dieta. A teraz, zanim przejdziemy do naszej listy, wyjaśnijmy, dlaczego białko jest tak ważne dla zdrowia prostaty. Wielu osobom białko kojarzy się głównie z budowaniem mięśni. I rzeczywiście, jest ono do tego niezbędne, ale jego rola jest znacznie szersza. Białko bierze udział w odnowie komórek, produkcji hormonów, funkcjonowaniu układu odpornościowego, a także wspiera prawidłowy metabolizm. W przypadku przerostu prostaty, czyli łagodnego rozrostu gruczołu krokowego, dieta odgrywa ogromną rolę. To schorzenie jest bowiem silnie powiązane ze stanem zapalnym i zaburzeniami równowagi hormonalnej, a odpowiednio dobrane źródła białka mogą ten stan korzystnie modulować. Z kolei białka niskiej jakości, takie jak wędliny przemysłowe, przetworzone mięsa, mogą pogłębiać stan zapalny i nasilać objawy ze strony układu moczowego. Klucz tkwi więc nie tylko w ilości białka, ale przede wszystkim w jego jakości. Przejdźmy więc do naszej listy. Zaczniemy od jednej z najbardziej wartościowych opcji. Pierwsze na liście są ryby bogate w kwasy omega trzy, takie jak łosoś, sardynki czy makrela.
To nie tylko doskonałe źródła pełnowartościowego białka, które organizm łatwo przyswaja, ale przede wszystkim skarbnica kwasów tłuszczowych omega trzy o silnym działaniu przeciwzapalnym. A przecież właśnie ograniczenie stanów zapalnych jest jednym z kluczowych celów w profilaktyce i leczeniu przerostu prostaty. Badania pokazują, że regularne spożywanie kwasów omega trzy może obniżać markery zapalne i działać ochronnie na prostatę. Dodatkowo ryby te są bogate w witaminę D, która również wspomaga funkcję prostaty. Warto więc regularnie włączać do diety pieczonego łososia, grillowane sardynki czy makrele. A jeśli ktoś nie przepada za rybami, może rozważyć suplementację dobrej jakości olejem rybnym, oczywiście po konsultacji z lekarzem. Drugim niezwykle wartościowym źródłem białka są jajka. To jeden z najbardziej kompletnych pokarmów białkowych, zawiera wszystkie niezbędne aminokwasy, a także składniki takie jak cholina, witamina D, luteina i zeaksantyna. Cholina odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu integralności błon komórkowych oraz zdrowia układu nerwowego. Witamina D wspomaga regulację stanu zapalnego, a antyoksydanty takie jak luteina i zeaksantyna chronią komórki prostaty przed stresem oksydacyjnym. I ważna uwaga, jedz jajka w całości razem z żółtkiem. To właśnie w żółtku kryje się większość składników odżywczych korzystnych dla prostaty. Nie obawiaj się cholesterolu. Najnowsze badania wskazują, że cholesterol z diety nie ma aż tak dużego wpływu na poziom cholesterolu we krwi u zdrowych osób. Trzecim źródłem białka są chude mięsa. Pierś z kurczaka, pierś z indyka oraz chude czerwone mięso, na przykład udziec wołowy, rostbef, polędwica. Mięsa te dostarczają pełnowartościowego białka, a także cennych minerałów, cynku i żelaza. Cynk jest jednym z kluczowych minerałów dla zdrowia prostaty. Pomaga regulować poziom testosteronu i D H T, hormonu powiązanego z przerostem prostaty. Ale uwaga, należy unikać przetworzonych mięs, wędlin, kiełbas, parówek, które często zawierają sól, tłuszcze trans i konserwanty, pogłębiające stan zapalny. Najlepiej wybierać świeże, chude mięsa przygotowywane w zdrowy sposób, pieczone, grillowane, gotowane, bez nadmiaru tłuszczu. A teraz czas na czwartą kategorię – roślinne źródła białka, rośliny strączkowe, czyli fasola, soczewica, ciecierzyca, groch. To doskonałe źródła białka roślinnego, a przy tym skarbnica błonnika, antyoksydantów i fitosteroli.
Fitosterole wspomagają równowagę hormonalną i łagodzą stany zapalne. Badania wykazują, że mężczyźni, którzy spożywają więcej roślin strączkowych i warzyw, rzadziej cierpią na łagodny przerost prostaty, a nawet rzadziej chorują na raka prostaty. Dodatkowym plusem jest to, że błonnik zawarty w tych roślinach wspiera zdrowie jelit, a to z kolei wpływa korzystnie na gospodarkę hormonalną i stan prostaty. Warto więc codziennie włączać do diety różne strączki, do obiadu, do sałatek, do zup, a nawet w postaci past, takich jak hummus. I wreszcie dochodzimy do piątego źródła białka, często niedocenianego – nasion i orzechów. Nasiona dyni, orzechy włoskie, migdały, orzechy brazylijskie, nerkowce – to wszystko znakomite źródła białka roślinnego, zdrowych tłuszczów i antyoksydantów. A nasiona dyni zasługują tutaj na szczególne wyróżnienie. To jedno z najlepszych naturalnych źródeł cynku i fitosteroli, które bezpośrednio wpływają na zmniejszenie objętości prostaty i łagodzenie jej objawów. Kwasy tłuszczowe zawarte w nasionach dyni działają przeciwzapalnie i chronią komórki prostaty. Dlatego naprawdę warto codziennie sięgać po garść nasion lub orzechów. To prosty i skuteczny sposób na wzmocnienie zdrowia prostaty. Pewnie teraz zastanawiasz się, jak to wszystko połączyć w codziennym menu. Oto prosty przykład. Na śniadanie jajecznica z nasionami dyni i kromką pełnoziarnistego pieczywa. Na obiad filet z łososia z ryżem pełnoziarnistym i czarną fasolą. Na podwieczorek mieszanka orzechów i nasion. Na kolację pierś z kurczaka z puree z ciecierzycy i duszonymi warzywami. Prosto, smacznie i niezwykle korzystnie dla zdrowia prostaty. I pamiętaj, nie wystarczy dodać zdrowe białka. Trzeba też unikać produktów szkodliwych, przetworzonej żywności, cukrów prostych, tłustych i smażonych potraw, nadmiaru alkoholu, nadmiaru soli. A poza dietą ogromne znaczenie ma także styl życia, regularna aktywność fizyczna, utrzymywanie prawidłowej masy ciała, dobry sen, radzenie sobie ze stresem i regularne badania kontrolne. I na koniec, jak obiecałem na początku filmu, jeśli miałbym wskazać jeden produkt o szczególnie ochronnym działaniu na prostatę, bez wahania wybrałbym nasiona dyni. To prawdziwa skarbnica cynku, fitosteroli, antyoksydantów i zdrowych tłuszczów. Badania pokazują, że ich regularne spożywanie może znacząco zmniejszyć objawy takie jak częste oddawanie moczu czy uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza.
Dlatego, jeśli jeszcze nie masz ich w codziennym menu, czas to zmienić. A teraz powiedz, które z tych źródeł białka już spożywasz, a które zamierzasz wprowadzić do swojej diety? Podziel się w komentarzu. Z przyjemnością poczytam. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę. To bardzo pomaga w rozwoju kanału. I koniecznie zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Na naszym kanale znajdziesz mnóstwo praktycznych porad na temat zdrowia mężczyzn, diety i profilaktyki. Dziękuję Ci za to, że zostałeś ze mną do końca. Dbanie o zdrowie prostaty to inwestycja w siebie, która naprawdę się opłaca. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymaj się zdrowo!